Panie Jezu!
Panie Jezu!
Panie Jezu!
Panie Jezu!
Panie Jezu!
Panie Jezu, Panie Jezu, słyszeliście słowa Ewangelii?
Pewnie.
Pewnie.
Powiem wam, o co tu chodzi. Powiedziałem, jeśli twoja ręka jest dla ciebie powodem do grzechu, odetnij ją. Lepiej jest dla ciebie ułomnym wejść do życia wiecznego, niż z dwiema rękami pójść do piekła, w ogień nieugaszony.
<laughs> No pewnie. Lepiej nie mieć ręki niż pójść do piekła.
Pewnie.
No tak, ale ja nie każę tak naprawdę ucinać ręki ani nogi. Każę tylko, aby odciąć się od tego, co złe. Na przykład, jeśli ktoś cię namawia na wagary, czy chce, abyś ukradł lizaka ze sklepu, to masz tego nie robić, to znaczy odciąć się od zła.
A.
A, a ja widziałam, jak chłopaki chodzą na papierosy za śmietnik szkolny, a Tomek z nimi chodzi.
Oj, nieładnie.
Ale ja nie palę.
Tomek nie powinien z nimi siedzieć za śmietnikiem, bo sam zacznie palić i robić źle.
A oni, oni też mówią takie różne słowa na K i H i namawiają, żebym zapalił tego papierosa i, i, i też mówią właśnie takie słowa.
Oni źle robią, bo namawiają do zła i przez to grzeszą. To nie są dobrzy koledzy. Słuchajcie, dobrzy koledzy to tacy, którzy namawiają was do dobrych uczynków.
A, a mój kolega, on zrobił niespodziankę rodzicom, bo zmywał naczynia, tylko że pobił cztery talerze. A, a, ale jego mama i tak była szczęśliwa, że chciał im pomóc. Ale zmywać naczyń to, to, to już nie może. <laughs>
<laughs> To jest właśnie dobry uczynek. Pamiętajcie, szatan namawia do grzechu i dla tych, którzy go słuchają, już szykuje męki i cierpienia. Grzech prowadzi do zguby i do piekła, z którego nie ma już wyjścia. Przyszedłem, by was od grzechu ocalić.
A właśnie, nasz sąsiad to nie ma jednej ręki. Mama mówi, że lekarze ją ucięli.
To za grzechy?
Nie, nie. Ucięli, żeby nie zachorowało całe ciało, rozumiecie?
A,
A.
To tak jak z grypą. Jak się spotkasz z chorym, ty też możesz się zarazić. Jak się spotkasz ze złymi kolegami, sam stajesz się zły i zostajesz zarażony grzechem.
A widzisz?
A.
To lepiej być z dobrymi kolegami.
No.
No właśnie. I jak mówię o wyłupaniu oka czy odcięciu ręki, chcę, żebyście odcinali się od wszystkiego, co rodzi grzech. A jeśli ktoś nie ma siły, to wystarczy modlitwą wezwać mnie na pomoc.
A, i wtedy zjawiasz się jak karetka. Eo, eo.
<laughs> Ale czad.
<laughs> Kto mnie naprawdę pragnie, zjawiam się jeszcze szybciej, bez dzwonienia na sto dwanaście. Ale pamiętajcie ten numer, bo może komuś uratować życie i zdrowie.
<laughs>
sto dwanaście.
To dwanaście.
Pamiętamy, to numer ratujący taki dla ludzi.
Pamiętamy. No. I dla zwierząt też.
I pamiętajcie, ja pomagam odciąć się od zła i jestem zawsze gotowy, by wysłuchać każdego człowieka.
Aha.
No, pomogłem wam, teraz muszę pomóc innym. Do zobaczenia!
Do...
Dziękujemy, Panie Jezu.
I do zobaczenia.
Do widzenia.
Do widzenia.
Widzisz? Jezus mówi, że musimy o siebie odcinać każde zło, złych kolegów
Złe myśli i czyny.
i brzydkie mówienie.
Bo kto chodzi za śmietnik, naraża się na grzech. W mowie też, bo się wyrażają.
I grzeszą, a grzech prowadzi do piekła, z którego nie ma jak wyjść.
Mhm. A na szczęście, yy, że zza śmietnika można wyjść. <laughs>
<laughs> Hej, idziemy komuś pomóc?
Pewnie.